Morro to antagonista, który pojawił się pierwszy raz ponad 10 lat temu i w trzecim sezonie powróci, bez swojej mocy wiatru, ale czy na długo? O tym właśnie sobie dziś pogadamy, a więc zapraszam was już do oglądania filmu. Morro niestety stracił swoją moc na rzecz nowej mistrzyni z Królestwa Chmur, czyli Eufrazji. Teraz ona przejęła jego moc i została mistrzynią wiatru. Lecz czy na długo? A co jeśli powrót Morro wiąże się z tym, że jego chęć, by moc wróciła do niego, jest ogromna? I tu przychodzę z taką teorią. Mi się ostatnio nasunęła na myśl, a co gdyby wykorzystać ten wątek przekaźnika mocy z turnieju źródeł i w jakiś sposób Morro by opanował jego działanie lub zmusił Robiego do przekazania mocy wiatru ponownie dla Morro i na końcu by roztrzaskał ten przekaźnik tak, by już nigdy nie dało się cofnąć tej mocy. Według mnie, jeśli Morro by powrócił w jego złej wersji, to z miłą chęcią bym zobaczył taki obrót spraw, że jednak nasz stary mistrz wiatru odzyska swoją straconą moc, bo jak to zobaczyć powrót Morro, który nie ma mocy, jakoś sobie tego nie wyobrażam. Więc myślę, że jeszcze lekkie nawiązanie do poprzedniego sezonu, nie odstawienie turnieju źródeł całkowicie na bok, byłoby całkiem spoko. Jeśli trafiłem z tą teorią, to robię helikopter na filmie. W dodatku dla każdego, kto jeszcze nie dowierzał w powrót Morro, to dokładnie dziś, czyli 31 października, wyciekło zdjęcie jednego zestawu, którego wam niestety nie pokażę, ale nie ciężko je znaleźć. Wracając, w tym zestawie mamy małą część wioski Dragonian, w której okienku siedzi sobie właśnie nasz Morro, a swoją drogą tragicznie wygląda jego minifigurka, ale to tylko moje zdanie. Reszta to już tylko dwójka ninja, czyli Zane i Nia, Dragonianie i nie jestem pewny, czy to Jay, czy jeden z zakazanych, ale na pewno jakiś złol od piątki. A więc zły Morro, zły Jay, zakazana piątka, manipulant raz, wrogo nastawiony Arin. Nie sądziłem, że dożyję do takiego obrotu rzeczy, że w Ninjago będzie tylu znacznych złoli. No niby kiedyś tam próbowali się zjednoczyć jak w 16 sezonie, ale im nie pykło. A to same mocne charaktery. Jestem ciekaw tylko, jak Morro zareaguje na to, że Jay już nie trzyma z ninja, a z zakazanymi. To też byłaby ciekawa rozmowa, o ile twórcy pomyśleli o takim czymś. A więc podsumowując, według mnie jeśli Morro by powrócił jako zły, to na pewno będzie chciał odzyskać swoją moc z powrotem i gdyby faktycznie użył tego przekaźnika mocy z turnieju źródeł, byłoby to bardzo fajne i jedyne logiczne rozwiązanie, jakby mógł pozyskać jego moc, no ile ją pozyska. A wy co sądzicie, Morro odzyska moc wiatru czy też nie? Dajcie znać tam na dole w komentarzu, a to wszystko ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że film się spodobał. Jeśli tak, to pozostaw coś po sobie. Do zobaczenia już niebawem i hej!